Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie kolejny film informacyjny. A więc jak zawsze zaczniemy sobie od tej tutaj klatki. Tu jak widzicie są te młode, które na odcinku ostatnim informacyjnym pokazywałem. Młode były jeszcze wtedy w gnieździe, były małe, jeszcze nie widziały. Teraz jak widzicie już wszystkie wyszły. Jest ich 7, tak jak było. Są bardzo ruchliwe. Mają 6 tygodni. No są dosyć duże, jak na 6 tygodni. Mogły być trochę większe, ale nie narzekam. Młode jak widzicie ładnie rosną. Tutaj nie ma z nimi żadnego problemu. Są żywe. Co do tych młodych, to mogliście je zobaczyć ostatnio na ostatnim filmie o mieszance zbożowej. Kolejnej trzeciej części. Na koniec były pokazane. A tutaj trochę jeszcze podrosły. Wtedy miały chyba 4 tygodnie. Obecnie mają 6. Samica je ładnie odchowała. Stała się trochę agresywna po tym miocie, ale to myślę, że za jakiś czas się uspokoi. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Tu muszę jeszcze królikom nalać wody, bo już wszystko wypiły. Ja muszę sobie świecić latarką, bo słabo byłoby widać. Tu jak widzicie jest te 5 młodych. Tych młodych jeszcze nie odsadziłem od samicy, chociaż już skończyły 8 tygodni. Postaram się odsadzić na początku przyszłego tygodnia. Poniedziałek, wtorek. Jak widzicie, no młode są duże. Tutaj bardzo ładnie rosną. Też z nimi nie ma żadnego problemu. Dawałem im jeszcze dzisiaj mieszankę zbożową. Już trochę zjadły. Dawałem im przed filmikiem. Siano muszę im jeszcze dać. No, muszę je odsadzić w przyszłym tygodniu, bo jak widzicie, no są już duże. Tutaj samica teraz mogłaby sobie trochę odpocząć. Muszę gdzieś samicę znaleźć jej miejsce, bo co do klatki, no to jeszcze idzie mi dosyć wolno. Obecnie no niezbyt mam czas. No widzicie zresztą po aktywności, jaką mam na Facebooku na przykład, albo na YouTube, że tutaj nie ma zbyt dużo filmów. Pojawiają się tak średnio raz na 2 tygodnie. No ale nie mogę na razie częściej nagrywać. Myślę, że jak będzie trochę czasu więcej, to będę nagrywał częściej. Dobrze, przejdziemy sobie teraz na dół.
Na dole są dwie, mam dla Was dwie informacje. Jedną dobrą, jedną złą. A więc tak. Ta samica się wykociła. Wykociła się już prawie 2 tygodnie temu. 1 listopada się okociła. Młodych miała 7, znaczy wszystkich miała 8, a 7 odchowała. Ta obok samica się nie wykociła, ale o niej to powiem zaraz. Jak widzicie, tam już młode widać. Ja zaraz wyjmę sobie samicę, zobaczymy, co tam jest w gnieździe. Pewnie już wszystkie otworzyły oczy. No samica jak na pierwszy raz to 8 sztuk i 7 odchowanych, tak myślę. Przynajmniej to jest bardzo dobrze. Myślę, że tam wszystkie żyją. No, po tym, że ten to są po tym białym samcu, po tym nowozelandzkim białym. Samiec jest bardzo, <laughs> bardzo dobry. Będę musiał do niego jakąś samicę dokupić nowozelandzką białą, ale to jak dojdziemy do niego, to wszystko wam opowiem. Teraz wyjmę sobie samicę i zaraz do was wracam. A więc samicę sobie już wyjąłem. Zaraz zobaczymy, co tam słychać w gnieździe. Muszę tu wejść. Tu są młode. Młode są ładne, <laughs> ale ruchliwe. No nakarmione, powiem, że jak na samicę pierwiastkę to młode są bardzo ładne. Jak na to, że jest ich 7. A i jeden młody mi skoczył na latarkę. Ale są ruchliwe. Nie będę ich wszystkich wyjmował. Mogę wam tylko powiedzieć, że jest ich na pewno 7. Włożę je już do gniazda, bo jednak nie uda mi się ich wyjąć. Są za bardzo ruchliwe. A więc tak, tu są wszystkie młode. Młodych jest 2 czarne i 5 białych. Tak jak sprawdzałem ostatnio, tak było i tak jest, z tego co widziałem. Co do samicy jestem bardzo zadowolony. Nie chcę ich wyjmować, bo po pierwsze jest zimno, bo na polu jest 0 stopni. A tu w budynku no to około 10. A więc no nie jest najcieplej. Ale na króliki to żadnego problemu nie ma. A więc zaraz sobie włożę samicę. <laughs> Jak widzieliście, młode są bardzo ruchliwe, ale to dobrze.
A więc zaraz przejdziemy sobie do następnych królików. Samicę sobie już włożyłem i teraz przejdziemy do tej samicy. Ta samica, jak wam przed chwilą mówiłem, się nie okociła. A więc wnioskiem z tego jest to, że z samca OSC nic nie będzie, przynajmniej u mnie w hodowli. Samca mam zamiar sprzedać, ale to zaraz wszystko powiem. Samica została teraz dopuszczona do samca nowozelandzkiego białego. No i myślę, że teraz się już wykoci, będzie wszystko dobrze. Samica jest większa od tej obok. No ale od początku była większa. Muszę uważać, żeby nie wyskoczyła. No i co do niej, no to myślę, że tyle. No czekamy, aż się wykoci. Nie wiem <laughs> dokładnie, kiedy została zakocona. Znaczy mam zapisane, ale obecnie nie wiem. Nie przygotowałem się zbytnio. Ale to wam napiszę w opisie. Tam będziecie wszystko wiedzieć. Ale coś koło nie półtorej tygodnia temu, tydzień temu, jakoś tak. A więc przejdziemy sobie do samicy Boss. Tu sobie zamknę. Mam dosyć ciężko, jak trzymam w jednej ręce kamerę, a w drugiej latarkę, ale jakoś sobie poradzę. Tu jest samica Boss. Samica Boss jest bardzo duża. No waży 6 kg. Ma 7 miesięcy. Coś koło 7 miesięcy. No jak na ten wiek, to myślę, że wagę ma odpowiednią. Mam nadzieję, że jeszcze trochę podrośnie. I tak myślę, że podrośnie. Samica jest bardzo ładna, ładną ma budowę, nie wystaje jej kości. Ona lubi wyskakiwać, ale nie ucieka, mi to nie przeszkadza. <laughs> Ona bardzo lubi się bawić. To chyba jest taki najspokojniejszy królik i najbardziej skory do zabawy u mnie w hodowli. Z zakupu tej samicy, jak ją kupowałem wtedy, no to jestem bardzo zadowolony, bo bardzo ładnie urosła. Będę musiał kupić do niej samca, ale to z tym jeszcze myślę, że trochę poczekam, bo na razie nawet nie mam gdzie tego samca dać. Muszę skończyć tą klatkę, a czasu mam mało. No samica myślę, że ładne młode będzie dawać. Jeszcze jak znajdę do niej ładnego samca, to już w ogóle myślę, że będzie super. A co na razie to tyle. Zaraz muszę ją włożyć do klatki, żeby wskoczyła. Nie chcę wskoczyć. O, wskoczyła. Jak słyszycie, te młode, te u góry są bardzo nerwowe. Teraz zaczęły biegać. No ale przejdziemy sobie do następnego królika.
Następnym królikiem jest samiec OSC, no, który jest na sprzedaż i którego chcę się jak najszybciej z <laughs> hodowli pozbyć, bo jest to bardzo nieudany zakup. Nie było po nim młodych, a kosztował mnie trochę. Już nawet z czego sprzedać taniej niż go kupiłem, bo to jest bez sensu tak ogólnie, żeby go sprzedać po takiej samej cenie, no bo to jest niewypał. Tak wam powiem. No myślę, że w najbliższym czasie z hodowli się go pozbędę. No zaraz przejdziemy do samca NB. Tutaj przepraszam za psa, który coś tam robi, a nie za bardzo wiem co. A więc przejdziemy sobie do samca NB. A więc dobrze, jesteśmy już u samca NB. Samiec obecnie jest w tej klatce. Tutaj muszę im za niedługo. Myślę, że jutro im wymienię obornik, ponieważ no, wymieniałem już tydzień temu, trochę się tego nazbierało. Samiec jest bardzo ładny, bardzo dobry w hodowli. Jak wiecie, już mam po nim kilka miotów. Na razie rasowych młodych po nim nie miałem, ale myślę, że samicę do niego dokupię no za jakiś czas. Chciałem jak najszybciej, tylko nic obecnie ciekawego, tak wam tak powiem, nie ma w pobliżu, ale jak coś się zjawi, to kupię. Myślę, że to do tego samca to tyle. W tym roku nie wiem, czy będzie jeszcze krył jakieś samice. Raczej wątpię, dopiero będę po nowym roku dopuszczał następne samice. A więc pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ta klatka, w której za dużo się nie zmieniło, bo pomalowałem jedną podłogę, którą Wam zaraz to pokażę. Jeszcze Wam coś powiem. A więc zamknę sobie tu klatkę i tam przejdziemy. O tą podłogę pomalowałem. Tu leżą rękawiczki, jest wiaderko na paszę, na zboże. No tu zostało mi jeszcze trochę pracy ogólnie, bo tu muszę jeszcze tył zrobić, <laughs> boki pomiędzy tymi klatkami, no i drzwiczki. No będę to musiał robić jak najszybciej, bo muszę tą samicę odsadzić. Nie powinna ona tak długo z młodymi siedzieć, już powinna być odsadzona.
No ale młode będą, myślę, że jutro już wystawione na internecie. Dzisiaj nie będę ich wystawiał jeszcze, bo muszę jeszcze ten filmik trochę obrobić. A ogólnie to trochę czasu zajmie. A jeszcze trzeba się trochę uczyć i w ogóle. A więc myślę, że w tym filmie to tyle. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Cześć.